Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Rumi i witam was w kolejnym odcineczku z Leveni kropka p l. No i jak widzicie, jesteśmy tutaj na dungeonie sto piętnaście, no i dzisiaj sobie odwiedzimy dungeon sto piętnasty. Także zobaczymy, co tutaj się robi na początku, bo jeszcze nie byłem na tym dungeonie. Ogólnie. Ale są tu metki, aha, czyli tu się bije metki. Dobra. No to zobaczymy, co jest dalej. Także dobijam ostatniego metka już tutaj i zobaczymy, jaki jest następny poziom. No. Ok, pierwszy etap pokonany, także ok, chciałem wam ogólnie powiedzieć też jedną ciekawostkę teraz. No jedną sprawę, no serwer już powoli pada ni-, niestety. Levenia kropka p l. No i zobaczymy, y, czy będzie jakiś następny serwer, na który się będę mógł przenieść, lub czy będzie coś innego ciekawego. No, um, na razie nie wiem, jak to wszystko wygląda, ale wybiję te wszystkie moby. Ogólnie z potworów leci takie coś jak moneta pustyni, no i my musimy na nią kliknąć. No i mamy następną, e, falę dungeonu, no i musimy tutaj rozbić te wszystkie moby. Także my rozbijemy tutaj teraz te moby. No i postać jest nawet ładnie rozwinięta na ten sto piętnasty poziom. Szczerze mówiąc moja. E, jedyny problem, jaki mamy, to jest oczywiście w tym, że no serwer no już Serwer no nie ma dużo graczy, no i myślę, że powoli pada. Także ja zobaczę, czy będzie jakiś inny serwer, czy nie będzie innego serwera, no to wszystko się dowiemy w swoim czasie, tak. I poszła, poszła nam następna moneta pustyni, no i to już jest trzeci etap pokonany. I teraz jest następny etap tego dungeonu, czyli walka z tymi mobami. No i ogólnie z tego dungeonu co leci ciekawego, to leci ten talizman cały pustyni, który trzeba na E Q potem będzie mieć. Także to jest warto dropić, no ale pójdę do Shinso za niedługo po tym dungeonie i zobaczymy, czy możemy zrobić coś ciekawego na przykład, em, w tym odcineczku, bo myślę zrobić swoją szarfę na przykład, e, jakieś P V P też myślałem zrobić, ale chciałem wam pokazać ogólnie ten, ten etap tego, no ten dungeon ogólnie chciałem wam pokazać, także oto on jest. Jest nawet fajny, dość przyjemny na razie. No i tu mamy dużo metków do pokonania, także ja się z nimi tutaj rozprawię. No i widzimy się za chwileczkę. Ok, rozbiłem już metki, no i kolejne za-, zadanie to jest rozbić, y, tutaj sto potworów. Także zabijemy te sto potworów. No i zobaczymy się w kolejnej. Ok, mamy już kolejne zadanie i tutaj musimy rozbić tutaj cztery, zabić te, e, pustynne wę-, węże. No więc ja się z nimi tutaj zajmę i to jest dość fajne zadanie, więc, e, jedziemy z nimi tutaj. O, patrzcie. Patrzcie, jak mnie atakuje, wow. Ok, dość fajne to zadanie. Ale patrzcie na tą kreaturę w ogóle.
Jaka creepy trochę, no. Niestety mam mało na bossy, to ma teraz D M G, mam teraz tylko sześćdziesiąt siedem procent, więc trochę mało, no ale nie wiem, trzeba jak... No trzeba grać jak trzeba grać, no niestety. Ogólnie było tak ostatnio, że, że w broni chyba mi nie wbiło. Czy mi w broni wbiło? Nie, w broni mam tylko metki na razie, więc to jeszcze do miksu jest ta broń. Eee, no i co jeszcze mam do miksu? Mamy jeszcze hełm do miksu. No a tak to mamy chyba wszystko git. Czekaj, zobaczmy co jeszcze mamy do miksu tutaj. Nie, już wszystko jest mniej więcej. Oprócz właśnie tego... Oprócz broni i hełmu i będzie sto procent wtedy na bossy. Także jedziemy z tymi bossami. No i one biorą mi dość mało H P. No i ja nie wiem ile, właśnie nie wiem co się stało z moim metkiem, bo nawet nie widzę ile, ile damage'u im biorę, tak? No i to jest trochę wkurzające, no ale um, nie wiem jak to naprawić. Jeśli wiecie jak, jak to naprawić, to możecie mi napisać w komentarzu, no i by było git tak naprawdę, szczerze mówiąc. Ok, już to są zniszczone te e, pustynne niszczycielki. No i powinien być boss. Mam nadzieję, że już będzie boss. Teraz trzeba walczyć z potworami, które energia trzyma przy życiu pustynne monumenty. Ok, nie wiem co tu jest, ale zaraz będę. Ok, no i kończymy już ostatni monument. To trzeba zabijać potwory, żeby otwierać te monumenty. I... a nie, jeszcze jest jeden, dobra. To jeszcze jeden. Ok, także pokonałem ostatni monument, no i mamy już w końcu bossa i wygląda on tak. To wygląda tak jak, jakby troszkę jak taki smok pustynny. Um, I zobaczymy, czy on jest dość mocny, czy dość łatwy. Ja się odpalę szybko na buffa. I zaraz będziemy wiedzieć, jaki to jest niego boss. Także jedziemy tutaj pod niego. I o kurde, patrzcie co on tu robi w ogóle. Co on tu wyprawia. Ale dużo D M G mi nie bije. Szczerze to prawie w ogóle mi nie bije tego D M G, więc yy, jako taki boss to jest dość słaby. <clears throat> No i fajny, fajnie wygląda ten boss ogólnie, dość mi się przyjemnie go zbija tutaj. Zobaczymy zaraz jaki drop z niego będzie. Ciekawe, co będzie ciekawego. No, troszkę go długo obijam, jakby to były te bonusy na bossy, to by było o wiele lepiej. No i zaraz zobaczymy, co tu ciekawego wydropło nam.
Ok, także jest tutaj e, fiołka zwierzaka, ok, która się przyda. Uuu, zaczarowanie sześć siedem, to się bardzo przyda, więc dobrze, że tutaj to leci. Delikatne sukno to się przydaje. E, skrzynia pasywności, zaraz zobaczymy. No i oczywiście te ulepki, amulet pustyni, klejnot pustyni. Dobrze, dobrze. No i zaczarowanie pasa, nie, nic ciekawego. No i wzmocnienie sześć siedem. Więc te wzmocnienia i te zmianki wzmocnienia to jest dość ciekawe. Po jeden mi poszło na razie. No i zobaczmy, co to za skrzynka mi dropła. Ok, zobaczmy, co to za skrzynka mi tutaj dropła w tym eku. Aha, pasywności chyba, czyli to była... Czekaj, otworzymy to. Aha, czyli ten smoczy atak cały. No dobra. No i znalazłem tutaj delikatne sukno, no i dziesięć sztuk po czterdzieści pięć K K to jest najtaniej na rynku, także my sobie wykupimy to wszystko. No i niestety nam trochę spadnie kaska. I pójdziemy już zrobić tą szarfę. No i także już jestem, no i mam te czterysta czterdzieści sukna tego. No i poszło nam zbytnio hajsu, poszło ponad osiemset K K na te, na te delikatne sukno, no ale jest ok. Także my na razie będziemy próbować robić tą szarfę władcy prostą. No także jedziemy z tym i zobaczymy, ile yy, tego nam wyrobi. No i jak widzicie, no trochę nam tego wyrobił, no około mamy teraz z, no około dwadzieścia tych prostych, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także jedziemy dalej z tym. Także kombinacja szarf, łączenie. No i łączymy sobie na razie na dwójkę, na zastojną. Dobra, jest pierwsza. Jest i druga. Jest i trzecia. Spalił. Jest i czwarta. Spalił. Jest i piąta chyba już myślę. Spalił mi następną niestety. Znowu spalił, znowu spalił, zrobił. No dobra. Czy na razie jest jak jest, czyli mamy, no trochę tego mamy. Dobra, także my tutaj policzymy sobie, mamy dwie sety, trzy sety, cztery sety, dobra, cztery sety. Także jedziemy dalej z tymi szarfami. Kombinacja. No i mam nadzieję, że teraz to już jest taka wysoka stawka troszkę, bo mamy tylko cztery sety, no i wydałem osiemset K K na to. Także na dziesięć procent lecimy. Zobaczymy, czy nam zrobi. Pierwsza próba. Jest. Super. Jest dziesięć procent. Jest zacna.
Ok, próbujemy robić oczywiście unikatową. Boom. Ok, jest dziesięć procent, jest następna zacna. Zrobię na razie dwie na dwie próby. Ok, spalił mi jedną niestety, no ale ok. Na, na trzecią. Kurde, znowu mi spalił, no kurde. Niedobrze, niedobrze. I znowu mi spalił. Trzy razy mi spalił pod rząd. No i niepowodzenia. No dobra, no to mamy te trzy. Także się na razie nie opłacało, niestety. Nie, mamy serio, mamy dwie. No dobra, no to robimy tą unikatową. No i... No robimy kombinację. dziesięć plus dziesięć, zobaczymy, co z tego będzie. I... spalił. Dobra. Kurde. To nie wiem, co teraz zrobić, bo mi spalił wszystko na razie. Co za debil, normalnie. <laughs> um, trochę na to hajsu poszło, szczerze mówiąc. Ha, co by tu zrobić? Dobra, ja pójdę chyba na drugie konto, no i zobaczymy, może tam trochę hajsu będzie. No i jesteśmy już na drugim koncie, no i mamy ogólnie to pięćset K K, także ja idę szukać dalej delikatnego sukna. Także mamy znowu te sto sztuk za pięćset K K kupiłem już, no i jedziemy dalej. Ok, jesteśmy znowu, no i udało nam się uzyskać yy, trzy pary tych szarf, no i zobaczymy, czy coś się ciekawego powiedzie tutaj. No i spalił mi pierwszą oczywiście, kurde. Spalił mi drugą, super. Ok, zrobił mi jedną. Czy mi zrobi jeszcze jedną, zaraz zobaczymy. Spalił mi następną, także pali, pali mi wszystko na razie, niestety. I sukces, ok, czyli mamy dwie. Super, mamy dwie dostojne, także możemy robić tą unikatową. Czyli czekaj, zacną, tak, zacną, robimy zacną. Proszę, zrób mi tą szarfę. Jest, mamy dwie zacne, ok. Jedziemy na następną unikatową. No i jedziemy z tym. Czy nam zrobi? Zrobił, super. Kurde, trzynaście procent, trochę mało. Ale okej. Yy, zdejmę sobie to, no i spróbujemy jeździć na, na większy poziom tej szarfy, tak? Zobaczymy, jakie mamy tutaj teraz powodzenia takiej szarfy. Zobaczmy. No może być osiemnaście do dwudziestu jeden procent, także mm, no nie wiem, opłaca się, myślę. Zobaczymy, co nam zrobi. Spróbujemy. I osiemnaście procent. No i tak to widzicie. Poszło, ile tego miałem sukna? Ponad trzysta sztuk na początku. No i ja dokupiłem jeszcze sto, około czterysta sztuk, czyli poszło jakieś dwa K K.
I no nic ciekawego. No to szarfy już powiem wam, wydałem już no powiedzmy jakieś dziesięć K K K. No i dalej mam tą osiemnastkę. Także no albo ja coś zrobię źle, albo ten system po prostu jest, nie wiem, mam jakieś pecha, albo to jest jakieś gówno, nie wiem, po prostu nic mi nie wchodzi, także no nie wiem, co zrobić na razie. Okej, jestem znowu, no i jestem teraz na dropku. No i godzina jest teraz po północy, no i ja myślę sobie wystawić tutaj sklepik. Także nawet jak na północ, no jest pierwsze rano w Polsce, bo ja gram w Szkocji. Także nawet jak na ten czas, myślę, że jest dość dużo osób, no i zobaczymy, czy mi coś zejdzie z sklepu. Wtedy będzie naprawdę taki test, czy warto dalej tu grać, czy nie. No bo jeśli nie ma dużo osób w ogóle, to ja chyba z tego serwera już nie będę nagrywał odcinków, ale zobaczymy, no. Także zobaczymy, czy zejdzie mi coś z sklepu. Także mam parę rzeczy do selu, mam na przykład talizmany, jak widzicie tutaj mam talizmany chaosu i skrzynię Ripa. No i ja sobie wystawię sklepik i pokażę wam sklepik, jak to będzie wyglądało mniej więcej. No, także wystawiliśmy już sklepiczek, no i po rezultacji tego sklepiczku jutro stwierdzimy, czy jest jeszcze jakiś sens tutaj grania, czy nie. No bo jeśli już nawet sklepiczki nie działają i dużo osób nie kupuje, także wtedy, wtedy naprawdę moim zdaniem już nie ma dużego sensu grania na tym serwerze. No i zobaczymy na ceny. dwa za czterdzieści K K talizmany chaosu, dość tanio, myślę, najtaniej na rynku, szczerze mówiąc. E, następna rzecz to jest te magiczne kamienie, no i pięćdziesiąt za sto K K, no i chodziły one około dziesięć za dwadzieścia pięć K K, więc pięćdziesiąt za sto K K to jest nawet dobry deal, myślę. No i mamy oczywiście skrzynię rozpruwacza z Katyripa, one chodzą po sześćdziesiąt siedemdziesiąt K K, no a ja je selam teraz po pięćdziesiąt K K. Także zobaczymy, jak to pójdzie jutro. No i w sumie to na tyle na, na teraz. Um, no, jestem ciekaw, czy jeszcze coś tutaj ludzie skupywają, czy nie. A tutaj na przykład talizmany chaosu to dość osób, myślę, ich potrzebuje. Tak samo z kamykami, no i skrzynki Ripa niektórzy też potrzebują. Okej, znalazłem gościa, który się mną bije tutaj P V P, no to możemy tutaj się zrobić tutaj. Bang. Bang. <laughs> Ciekawe, czy spadnie. Nie, nie spadnie. O, spadnął. Super. <laughs> Podoba mi się B M M P V P, szczerze mówiąc. Siemaneczko, z tej strony Lumi, no i jesteśmy znowu. Już jest drugi dzień, jak widzicie, już jest y, ósmego stycznia. No i mamy godzinę dwudziestą trzecią. No i znowu sobie pogramy, no i chciałem wam pokazać, czy warto tu grać, czy nie ogólnie. I to miałem właśnie zrobić na temacie sklepiku. Także właśnie sprawdzimy, jak sklepik. Tutaj sklepik. No i troszkę tego wykupili z tego sklepiku, jak widzicie. Zobaczymy, ile nam przeszło na postać.
Okej, wow, przeszło nam około siedemset siedemdziesiąt K K, więc jest nawet ładnie. No dobra, no to fajnie. To ja idę na drugą postać i... No i widzimy się niedługo. No i tak, jesteśmy tu na drugiej postaci już, no i mamy już to siedemset sześćdziesiąt K K, także idziemy po delikatne sukno, no i robimy dalej szarfę. No i tak, mamy deala z tym O J-em, tutaj znalazłem gościa z delikatnym sukno, no i tutaj mamy y, za siedemset pięćdziesiąt K K y, sto czterdzieści pięć. To jest chyba jedyny gracz, który tutaj gra. No i idziemy robić szarfę. Ok, zrobiłem ile się dało tego, czyli mamy sześć e, sztuk. No i jedziemy dalej, z tego wyjdzie. Czy nam coś w ogóle wyjdzie. No i wydaliśmy około siedemset K K. Także mam nadzieję, że coś z tego będzie. Ok, już zrobił mi dwie. Także jest bardzo ładnie. I zrobił mi trzecią też, czyli mamy tutaj parę prób. Bo mamy cztery sztuki, więc ok, na dziesięć procent może coś wejdzie. Zobaczmy. O wow, mamy jedną, super, na razie wszystko, na razie mi jeszcze nie spalił. Także jest git. No i mamy dwie, dobra, no i jedziemy na tą unikatową. No i potem lecimy na tą na dwadzieścia procent przynajmniej, żeby była. No i mam jedenaście do dziewiętnastu procent, jedziemy z tym. No i niestety mi spalił tą szarfę. No i mamy na razie szarfę dziesięć procent. Także... No, nic się nie udało zrobić, ale chciałem wam ogólnie powiedzieć, że niedługo będę musiał chyba tutaj kończyć serię, bo niestety nikt tutaj nie gra. Naprawdę, popatrzcie, nikt tutaj nie gra, naprawdę. Patrzcie na czat. Jest ósmego stycznia, no i wszyscy się przenoszą na inny serwer. No i tak zakończę ten odcinek. Nie wiem, czy będzie jeszcze kolejny odcinek. Szkoda mi tak trochę tak kończyć ten odcinek, no bo fa- dość fajny serwer. Szkoda, że adminowie nie są tacy fajni, no i szkoda, że dalej nie można grać. No ale na tym na razie kończę ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się odcineczek chociaż spodobał. No i widzimy się w kolejnym odcineczku. Na pewno będę grał na innym serwerze, także będą odcineczki dalej szły.